Jak naprawić wentylator od Golfa? Zatarł się, zobaczcie, nie? I problem jest z tym, że zacierają się raczej łożyska. Więc tak, najpierw trzeba to otworzyć czymś, na przykład łomem. O, tam powinno zsunąć się z łożyska. O, moment. Ech, kurwa. O, dobra. Zsunęło się to, co nie trzeba. Dobra, ale tu są takie gumki. I teraz jak tą kostkę wyjąć? Dobra, przylutuję potem. No, zobaczcie, dalej chodzi ciężko, aż bezpiecznik spaliło. Trzeba się dostać, bo ten wentylator trzeba zdjąć, żeby to porozkręcać całkiem. Kurwa. O. Już, ale już sparciały plastik jest trochę. Drugi założę. I co tu się stało? Patrzcie, klocki po 3 latach to jeszcze spoko są, nie? Ale dalej chodzi ciężko, więc ciekawe, które łożysko się zatarło. Jak to otworzyć, powiedzcie. Kurwa. O. Dobra, potem to przylutuję. Zobaczcie, jak specjalnie robią, żeby tego nie rozkręcić, nie? Podważył. Nie wiem. O! Poszło. I zaraz zobaczymy, czy łożyska będą do wymiany. Co to, kula jakaś jest? To nie łożyska są? No i tu jest ok, tu chodzi. Kurwa, chyba nie złożę tego. Ej, tu też jest kula, to co się mogło zatrzeć? To o co tu chodzi? Ech. O! No i otwarte. No i nie wiem w dalszym ciągu, co było zatarte, bo łożyska, tu łożysk nie ma, ale ta kulka się nie obraca. O! O! Ta kulka chodzi bardzo ciężko, ta normalnie się na tym obracała, więc winą była, kurwa, to do kulka się zaciera pod spodem. Wiecie, o co chodzi. O, tu leciutko chodzi. Dobra, to ja wymienię tylko to i po prostu złożę to na nowo, bo mi nie wieje, zimno piździ w Golfie. No do następnego!